Słuchajcie, w tym tygodniu we wszystkich moich social mediach pojawiają się tematy związane ze słowami kluczowymi, ponieważ jest to temat naszego tygodnia. Jeżeli jeszcze ktoś nie wie, o co chodzi z tymi tygodniami tematycznymi, to od 2 tygodni mniej więcej postanowiłam być bardziej spójna w komunikacji z Wami, chciałabym Wam przekazywać informacje na konkretne tematy. W najbliższym newsletterze pójdzie informacja na temat tygodni tematycznych, które będą w październiku. Natomiast dzisiaj mamy temat o słowach kluczowych i w związku z tym chciałam Wam powiedzieć troszkę na temat Google Search Console i na temat tego, jakie informacje na temat słów kluczowych tam znajdziecie. Po pierwsze tak, Google Search Console uważam, że to jest narzędzie, w którym każda strona powinna być zarejestrowana, bo to daje bardzo dużo informacji na temat tego, jak dana strona funkcjonuje z punktu widzenia Google'a. Mamy tam informacje na temat błędów indeksowania, mamy tam możliwość dodania sitemapy, mamy możliwość sprawdzenia adresu URL, mamy możliwość szybszego zaindeksowania strony, jeżeli coś zmienimy, na przykład jeżeli dodamy rich snippet, czyli te takie fragmenty rozszerzone na liście wyników wyszukiwania. No, mamy masę informacji na temat tego, jak nasza strona wygląda w oczach Google'a i mamy również informacje na temat tego, na jakie słowa kluczowe jest widoczna nasza strona w Google i jak to się przekłada na ruch, konkretne frazy kluczowe. Jest to bardzo ważne dla właścicieli strony internetowej, ponieważ te informacje są zebrane tam w całości i nie musimy kombinować i nie musimy wpisywać słów kluczowych, które nam przyjdą do głowy i sprawdzać, na jakiej pozycji jest nasza strona widoczna w wyszukiwarce, bo to strasznie długo by trwało po pierwsze, a po drugie byłoby kompletnie niemiarodajne. Google od pewnego czasu, od długiego już dość czasu, bardzo personalizuje wyniki wyszukiwania, dopasowując treści, które nam wyświetla, do tego, co my szukamy, do historii naszych wyszukiwań. W związku z tym to, co się u mnie pojawi na pierwszej stronie wyniku wyszukiwania, nie będzie tożsame z tym, co się na przykład pojawi u mojego męża, bo obracamy się w zupełnie innych zakątkach internetu. On siedzi w fotografii, ja siedzę w SEO i content marketingu i nawet jeżeli wpiszemy tę samą frazę, to prawdopodobnie dostaniemy zupełnie inne wyniki. Dlatego jeżeli chcemy sprawdzić, jak strona jest widoczna w wyszukiwarce dla naszych klientów, no to nie wpisujmy po prostu jakiegoś hasła u siebie w wyszukiwarce w Google i patrzmy, na której stronie jest u nas to na liście wyników wyszukiwania, bo u naszego klienta, który może mieć zupełnie inną historię wyszukiwań, zupełnie wcześniej nie miał kontaktu z naszym tematem, będzie to na zupełnie innej pozycji. W związku z tym warto by było skorzystać z zewnętrznych narzędzi, takich właśnie jak Google Search Console, które pokaże nam, jak ta strona wygląda średnio w wynikach wyszukiwania. Informacje, które mamy w Google Search Console, to są wyniki średnie, czyli jednemu pojawi się na drugiej pozycji, innemu na piątej, jeszcze innemu na ósmej i średnia pozycja będzie 5. Ale generalnie już mamy mniej więcej wtedy świadomość, czy to jest pierwsza dziesiątka, czy to jest druga dziesiątka, czy w ogóle jesteśmy jeszcze w burakach i jeszcze powinniśmy poszukać informacji, poszukać drogi do tego, żeby wyjść wyżej na liście wyników wyszukiwania. Także bardzo Polecam korzystanie z Google Search Console pod tym kątem. Wystarczy wejść w zakładkę skuteczność. Znaczy może tak, żeby zajrzeć do Google Search Console, musicie być właścicielem strony internetowej albo musicie mieć uprawnienia. To nie jest narzędzie, które pozwala każdemu obcemu zajrzeć do tego, jak wygląda widoczność waszej strony w wyszukiwarce. Takie narzędzia są inne, to jest na przykład Ubersuggest od Nila Patela, jest również Semstorm, płatne narzędzie, które służy też do monitoringu. Natomiast jeżeli chcecie sprawdzić waszą stronę internetową lub wpuścić kogoś na waszą stronę internetową, żeby zobaczył, jak wygląda widoczność, to musicie mu nadać uprawnienia. Także te uprawnienia są konieczne, bo bez tego nie wejdziecie do Google Search Console i nie zobaczycie, co tam w trawie piszczy. Więc tak, zaglądacie do zakładki skuteczność i w zakładce skuteczność macie taką tabelkę i wykres. Na górze w tabelce macie zaznaczone trzy pola: wyświetlenia, kliknięcia i średnia pozycja strony. I teraz tak, to dotyczy okresu, który jest tam na górze domyślnie zaznaczony 3 miesiące, natomiast możecie sobie zmienić ten okres na krótszy lub dłuższy, to w zależności od tego, jak chcecie spojrzeć na Wasze dane. Jeżeli coś zmienialiście na stronie, no to możecie chcieć okres krótszy, jeżeli chcecie w ogóle spojrzeć, jak wyglądała sytuacja historycznie, no to możecie wziąć okres dłuższy. Możecie też sobie porównać to z poprzednim okresem, także możliwości jest sporo. Natomiast pierwsze wejście, polecam przyjrzeć się po prostu tym danym z ostatnich 3 miesięcy, to już będzie dawało jakieś miarodajne dane. Kliknięcia, wyświetlenia, zaraz o tym powiem, natomiast średnia pozycja, chciałam jeszcze parę słów na ten temat. Średnia pozycja to jest średnia pozycja dla całej Waszej strony na wszystkie słowa kluczowe w wynikach wyszukiwania. Ona wcale, jeżeli macie 40-50 średnią pozycję, to wcale nie znaczy, że macie chować głowę w piasek, bo może się okazać tak, czy walić głową w mur, że jest fatalnie, bo może się okazać tak, że Wasza strona jest widoczna na setki czy tysiące słów kluczowych i na pierwsze 500, powiedzmy, jesteście w top 10, a resztę macie gdzieś tam w ogonie i w związku z tym ta pozycja średnia jest tak wysoka, natomiast i tak jesteście w lepszej sytuacji, bo macie już te 500 słów top 10, niż strona, która ma powiedzmy średnią pozycję 20, ale na przykład w top 10 ma tylko 3 słowa kluczowe, bo generalnie jest widoczna na powiedzmy 200 słów kluczowych w ogóle w całym Google. Także ta średnia pozycja to jest taka informacja, która w tym momencie Wam nic nie daje, natomiast możecie ją obserwować historycznie, czyli zobaczyć, porównać sobie z poprzednim okresem i zobaczyć, czy ona wzrosła, czy spadła. Jeżeli wzrosła, no to super, jeżeli spadła, to też nie jest bardzo źle, jeżeli równocześnie zwiększyła się liczba słów kluczowych, na której jesteście widoczni na liście wyników wyszukiwania. Także ta średnia pozycja, bierzcie pod uwagę, że to jest średnia pozycja i raczej bym się tutaj tym bardzo nie przejmowała. Natomiast warto by było zajrzeć troszkę niżej. Tam macie tabelkę ze słowami kluczowymi i tutaj już są dane konkretnie dla danej frazy kluczowej i lista tych fraz kluczowych, na których jesteście widoczni. Macie też informacje na temat kliknięć i wyświetleń. Z automatu jest to posortowane po liczbie kliknięć, czyli od razu na górze macie te frazy kluczowe, które generowały ruch na Waszą stronę i możecie sprawdzić sobie też, jak to się ma liczba kliknięć do liczby wyświetleń. W tym widoku nie widzicie, na których pozycjach jest Wasza strona, natomiast macie tam taką opcję ściągnięcia danych sobie. Możecie je ściągnąć sobie do pliku CSV i oglądać je w Excelu, możecie sobie je od razu otworzyć w arkuszach Google'a i wtedy dostaniecie taką tabelkę, w której będziecie mieć właśnie kliknięcia, wyświetlenia, click-through rate, czyli udział kliknięć w wyświetleniach i średnią pozycję. I to już jest materiał, na którym można pracować. Można zobaczyć, jakie frazy macie w top 10, można sobie to posegregować, posortować właśnie po pozycji, zobaczyć, ile fraz jest w top 10, ile fraz jest dalej, zobaczyć, czy te frazy, które są na najwyższych pozycjach, rzeczywiście są frazami, na których Wam najbardziej zależy, a jeśli nie, to zajrzeć i poszukać tych fraz, na których Wam najbardziej zależy, bo na przykład są związane najbardziej z Waszymi produktami, czy najbardziej z Waszymi usługami, które świadczycie, zobaczyć, gdzie jesteście, zobaczyć, czy to się już wyświetla gdzieś tam w wynikach wyszukiwania, jak często się wyświetla, czy ktokolwiek klika na te frazy i jednak wchodzi, mimo że jesteście daleko, bo jeżeli tak jest, to może się okazać, że warto podrążyć temat, stworzyć jeszcze lepsze treści na te tematy związane z tym konkretnym słowem kluczowym, bo jeżeli jesteście daleko, a i tak to generuje jakiś ruch na liście wyników, na Waszą stronę, czyli jesteście gdzieś tam daleko na liście wyników wyszukiwania, ale ktoś wchodzi, to znaczy, że zainteresowanie tematem jest na tyle istotne, że te artykuły wcześniejsze może go nie zainteresowały, czy te treści wcześniejsze go nie zainteresowały i jednak szukał czegoś lepszego. Więc wtedy warto poświęcić trochę czasu na to, żeby stworzyć treści, które pomogą Was wynieść na tą frazę kluczową właśnie na wyższe wyniki wyszukiwania. I cała ta analiza tych słów kluczowych, na które już jesteście widoczni, sprowadza się do tego, żeby zastanowić się, czy to, co jest w tej chwili, ten status quo, czy Was interesuje, czy to już Was zadowala, czy nie. Jeżeli Was nie zadowala, a zapewne tak będzie, bo w większości tak się dzieje, że jednak nie wszystkie frazy kluczowe to są te, na które chcielibyśmy być widoczni, a te, na które chcielibyśmy, są jednak daleko, no to to jest dla Was punkt wyjścia do tego, żeby się zastanowić, jak to rozwiązać, tworzyć strategie kontentowe, analizować te słowa kluczowe i patrzeć, którędy by można było jeszcze wyjść wyżej na liście wyników wyszukiwania. Także dane z Google Search Console, czyli informacje na temat tego, na jakich pozycjach jesteście na konkretne słowa kluczowe, to jest dla Was punkt wyjścia do dalszego działania kontentowego, dalszego działania pozycjonerskiego i tworzenia całej strategii, dzięki której będziecie mogli wyjść wyżej na liście wyników wyszukiwania. I polecam te dane wyjściowe sobie zachować i za jakiś czas, powiedzmy za miesiąc, dwa, trzy, pół roku, sprawdzić, jak sytuacja się zmieniła. Wtedy, jeżeli wdrożycie jakieś działania kontentowe, jeżeli stworzycie więcej treści, zoptymalizujecie stronę, poprawicie pewne rzeczy związane na przykład, w ogóle zoptymalizujecie stronę pod kątem SEO i na przykład zdobędziecie trochę linków, zobaczycie, czy to Was wynosi wyżej i zobaczycie, czy te działania przynoszą oczekiwane efekty. Także oglądanie danych na punkt wyjściowy fajnie, to jest Waszą podstawą do stworzenia sobie strategii dalszego działania, ale trzeba również patrzeć potem wstecz, analizować, czy rzeczywiście to się udało osiągnąć, co zamierzyliście. Także bardzo polecam zaglądać do Google Search Console. Jeżeli jeszcze nie macie strony w ogóle w Google Search Console, to dodajcie ją, bardzo proszę. To trwa 3 minuty, może nawet mniej. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, to na YouTubie jest mój tutorial, w którym pokazuję, jak to zrobić, bo to jest narzędzie, które Wam daje bardzo dużo informacji na wszelakie tematy, a na temat słów kluczowych również. Możecie sobie to zintegrować w Google Analytics i tam możecie te dane również przeglądać. I jeszcze jedna ważna rzecz, w Google Search Console macie tam oprócz słów kluczowych również możliwość kliknięcia sobie na strony i zobaczenia, które strony generują największy ruch z wyszukiwarki, czyli na które strony ludzie wchodzą najczęściej poprzez wyszukiwarkę. To też Wam da już jakieś pojęcie na temat tego, na których stronach warto na przykład stworzyć jakieś materiały reklamowe, rozszerzyć artykuły, dodać linki do innych stron, na których Wam bardziej zależy, czy jakieś hasła sprzedażowe, w zależności od tego, co robicie. Ale będziecie mieć materiał na temat właśnie całkowitej widoczności Waszej strony w wyszukiwarce i to Wam da podstawy do tworzenia dalszych części, czyli dalszych działań kontentowych i SEO-owych, bo to musi być ze sobą powiązane. A jeśli chcielibyście później obserwować, jak się zmieniają Wasze pozycje, nie tak raz na 3 miesiące czy raz na pół roku, ale częściej, właściwie z dnia na dzień chcielibyście patrzeć, jak się to dzieje, to trzeba by skorzystać z narzędzia do monitoringu widoczności strony w wyszukiwarce. Jest to Semstorm, w którym, znaczy nie tylko Semstorm, ale ja korzystam z Semstorm, więc je znam najlepiej. Tam jest taka opcja dodaj słowo do kampanii i możecie sobie obserwować, jak wygląda zmiana widoczności na konkretne słowo kluczowe per dzień. Widać tam wzrosty, spadki, widać, jak to się zmienia właśnie z dnia na dzień. I jeżeli lubicie analizować takie dane i widzieć takie codzienne zmiany, no to też warto z tego skorzystać. Semstorm ma też mnóstwo innych tutaj funkcjonalności, ale ta jedna jest taka fajna, która się może przydać, żeby obserwować, jak to się zmienia z dnia na dzień po dodaniu na przykład nowego artykułu, czy po zdobyciu nowych linków, po większej aktywności w social mediach. No, różne rzeczy mogą mieć wpływ na Waszą pozycję, również aktywność konkurencji, także to też trzeba brać pod uwagę, że Wy nie jesteście oderwani od rzeczywistości i to, że Wy nad czymś pracujecie, nie znaczy, że konkurencja osiada na laurach. Także jeżeli nawet zobaczycie, że jesteście w top 10 na najważniejsze dla Was słowa kluczowe, to wcale nie należy przestać robić cokolwiek z Waszą stroną, bo pamiętajcie, że inni też chcą być na te pozycje, na te słowa kluczowe wysoko, także to jest nieustanna praca nad stroną, nieustanne działania, żeby podnieść widoczność swojej strony, a jeśli nie podnieść, to już potem zachować ten stan, który akurat Wam się już udało osiągnąć. Ok, to ja tyle miałam do powiedzenia na temat słów kluczowych. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do zadawania ich tutaj teraz na żywo albo później po transmisji. Tak jak mówię, jestem troszkę wcześniej, bo prądu nie mam i nie wiem, jak długo pociągnę. Natomiast mam dla Was jeszcze dwie informacje. Pierwsza informacja jest taka, że jeżeli jesteście zapisani na newsletter, to we wtorek poszedł newsletter z informacjami na temat tego, na temat jednego narzędzia, które Wam pomoże posprzątać na stronie, bo jesteśmy w akcji jesienne sprzątanie na stronie i tam podrzucam Wam link do narzędzia i do tutorialu na temat narzędzia, które Wam pomoże zrobić te porządki. I poszedł również kod rabatowy na audyt SEO strony, czyli na kurs, który stworzyłam w zeszłym roku chyba, w którym pokazuję krok po kroku, co trzeba sprawdzić, żeby Wasza strona była gotowa na wysokie pozycje w Google. Ten kod rabatowy jest dla właścicieli, dla <laughs> zapisanych na newsletter, więc jeżeli jesteście zapisani, to się cofnijcie do newslettera, który poszedł we wtorek i tam go znajdziecie. I jeżeli nie jesteście zapisani, to pójdzie przypominajka jeszcze w poniedziałek, bo do poniedziałku jest ta promocja, więc możecie się jeszcze zapisać zawsze i dołączyć do osób zapisanych na newsletter. I druga informacja, tygodnie tematyczne w październiku, mam już zaplanowane, mogę Wam takie ogólnie powiedzieć i to jest tak. W przyszłym tygodniu strona www i co dalej, czyli zastanawiamy się, co zrobić na początku dla SEO, żeby Wasza strona zaczęła być widoczna w Google. Następny tydzień tematyczny jest UX czy SEO, czyli jaki content się liczy, na co zwracać uwagę, bardziej na SEO czy bardziej na użytkownika. Trzeci tydzień, kim jest Twój odbiorca? Zastanowimy się, dlaczego warto brać pod uwagę odbiorcę i jak to się ma do contentu i do SEO. Następny tydzień mamy co publikować, czyli pokażę Wam, jakie są formy content marketingu, bo to, że blog jest formą content marketingu, to wcale nie oznacza, że to jest jedyna forma content marketingu, z której warto korzystać. I na samym końcu, ostatni tydzień to już będzie tydzień przełomowy, czyli październik, listopad, cierpliwość, czyli kiedy zobaczymy efekty SEO. Zapraszam Was na te tygodnie tematyczne, będzie to nie tylko tutaj na grupie będą się pojawiać treści na ten temat, również na blogu, również na Instagramie i również na fanpage'u. I mam nadzieję, że dzięki temu uda mi się stworzyć dla Was treści. Dzięki takiemu planowi będziecie wiedzieć, czego możecie się u mnie spodziewać, a ja będę miała gotowy plan do tego, żeby Wam przekazywać informacje na konkretne tematy. Jeżeli chcecie mi podać jakieś inne tematy, które Was jeszcze interesują, to zapraszam do kontaktu. Napiszcie do mnie albo tutaj przez grupę, albo po prostu mailem do mnie na agnieszka@liczysiecontent.pl. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia za tydzień, 9:30 Short Press, jak zwykle w czwartek. Do usłyszenia, cześć.